Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić musztardę i opowiem troszeczkę o jej historii. Ja musztardy już nie kupuję tak szczerze z 20 lat. Zawsze robię sam i zawsze moi goście są zachwyceni, kiedy na jakimś grillu stawiam przed nimi, mam takie specjalne słoiczki i 6 różnych smaków musztardy. Naprawdę robi to wrażenie. No ale cóż, zaczynamy. Wiecie, że historia musztardy zaczyna się, pierwsze wzmianki o musztardzie zaczynają się w IV wieku przed naszą erą, kiedy to starożytni Rzymianie zgniatali gorczycę w moździerzach i zalewali winem. I teraz właśnie przeniesiemy się do tamtych czasów. Z zwykłego masarza przemieniam się w carnifexa, to znaczy po łacinie masaż. Więc jestem Carnifex Romulus. Zaczynamy. Bierzemy moździerz, wsypujemy do niego dwie miarki, muszą być miarki, jakoś tam sobie musicie znaleźć miarkę, czy kieliszek, czy coś. Ja mam taką miareczkę. Dwie miarki gorczycy białej i rozbijamy ją w moździerzu. Oczywiście nie będzie tak idealnie jakoś, ale taka jest właśnie ta musztarda. Ona ma być taka troszeczkę przełamana, ta gorczyca. No już mamy gorczycę startą. Teraz przesypiemy ją do naczynia, w którym będziemy ją przechowywać. Ja mam tu taki specjalny pojemniczek. Dobrze, żeby przesypać, użyję lejka. Mamy tu, pamiętajcie, dwie miarki gorczycy startej. Weźmiemy lejek i przesypiemy. Proszę, to już troszeczkę zostało. Jeszcze odrobinka tu została.
Dobrze, odkładamy. Proszę. I teraz do tego dodamy dwie te same miarki wina. Jedna i druga. Nawet dam tak ciuteczkę więcej. Dobrze. Teraz potrzebujemy to wymieszać. Do mieszania użyję drugiej strony łyżeczki. Proszę, taka ona jest teraz rzadka jeszcze troszkę, ale jak poleży 12 godzin w lodówce, to stężeje. Także już mamy wymieszane. Tak. Zatykamy. I teraz tak, jeżeli chcemy, żeby musztarda była mocna, chowamy do lodówki, żeby i ten olejek goryczny się rozkładał jak najwolniej. Jeżeli chcemy troszeczkę łagodniejszą, zostawiamy w temperaturze pokojowej. Ja daję do lodówki, bo lubię wyrazistą musztardę. Dobrze. I spotykamy i będziemy oceniać na drugi dzień. Teraz przenosimy się w czasie, mamy lata 60. Wszechobecny plastik i odkrywamy zalety prądu elektrycznego, nowe urządzenia powstają i w taki sposób właśnie powstał młynek. A my zrobimy musztardę, która królowała w latach 60., 70., 80., a w latach 80. to był <laughs> chyba jeden z produktów oprócz octu, który można było kupić w sklepach. Więc zrobimy musztardę stołową. Będziemy potrzebować dwie miarki gorczycy, nakładamy. Jedna miarka, druga miarka i mielimy. Oto nasza ładnie zmielona gorczyca. Teraz przesypiemy ją do naszego słoiczka. Proszę. Znaleźć ten sposób opróżnienia młynka, czy nie? Bierzemy kolejny słoiczek, bierzemy lejek i przesypujemy naszą gorczycę do pojemniczka.
Dobrze, udało się już. Zobaczcie, jak pięknie. I teraz do tego dodajemy, uwaga. Mamy dwie miarki gorczycy. Dodajemy do tego jedną miarkę wody i jedną miarkę octu. 7% ocet, ja mam ocet winny, ale można użyć też octu jabłkowego, no jak, żeby nie spirytusowy. Spirytusowego trzeba dać troszkę mniej, bo jest zbyt mocny. Mamy jeszcze troszeczkę dolejemy do tego. Trochę mi się przeholowało, dobra. Jeszcze odrobinkę. Dobrze? Czyli miarka wody i miarka octu. I mieszamy wszystko. I wszystko dokładnie mieszamy. I oto mamy gotową musztardę stołową. Widzicie, jak szybko się robi? Własna musztarda. I ponownie, i tak samo jak z musztardą tą, którą robiliśmy wcześniej, z musztardą tą taką pierwszą rzymską. Jeżeli chcemy ostrą, dajemy do lodówki. Jeżeli chcemy troszkę łagodniejszą, zostawiamy na noc. Zostawiamy na noc w temperaturze pokojowej. To odłożymy, już nie będzie potrzebne. Zatykamy słoiczek i dajemy do lodówki na noc. Słuchajcie, jeżeli chcecie sobie coś pokombinować, można dodać do tego troszkę soli, troszkę pieprzu, troszkę papryki. Można eksperymentować z musztardą jak się chce. Ja Wam pokazałem dwa podstawowe przepisy. W takim razie do rana i rano będziemy oceniać. No nie, nie mogę Was zostawić w latach 70. Musimy przenieść się do teraz. Ale gdzie? Nowy Jork? Tak, do Nowego Jorku. Stoimy przy budce do hot dogów i zamawiamy sobie hot doga z musztardą. I teraz pokażę Wam, jak zrobić musztardę amerykańską, taką do hot dogu. Ja tutaj zmieliłem już wcześniej gorczycę, więc nie będę Was torturował młynkiem znowu. Bierzemy nasze naczynie, lejek, który już znacie z poprzednich musztard, i dajemy dwie miarki musztardy. Przepraszam, dwie miarki gorczycy. Jedna i druga.
Teraz będziemy dawać, tak jak poprzednio, jedną miarkę wody, jedną miarkę octu. Ja mam winny, możecie z jabłek. Coś mi sika ten ocet. No to jest 3/4, jeszcze troszeczkę. Dobrze. I teraz damy do tego jeszcze, tak, nie wiem, na czubku łyżki kurkumy. I mieszamy. I jesteśmy w roku 2023 przy budce z hot dogami w Nowym Jorku. I tą musztardę też zostawiamy na 12 godzin. Najlepszy efekt osiągniecie po 24 godzinach, ale po 12 już nadaje się do jedzenia. Jeżeli by gęstość była zła tej musztardy, to można albo dodać troszeczkę wody, jakby była za gęsta, ewentualnie dosypać gorczycy, gdyby była za rzadka. Z tym, że jak dosypiecie gorczycy, to trzeba znowu poczekać 12 godzin, żeby ona ładnie chłonęła nam. Gotowe. Teraz zatykamy nasz pojemniczek i spotykamy się rano. Witam serdecznie. Jest kolejny dzień, minęło około 14 godzin. Nasze musztardy są już gotowe. Zaczniemy od tej pierwszej. To jest ta musztarda, która jest taka pierwotna. Teraz mamy musztardę stołową. I teraz mamy musztardę amerykańską. Słuchajcie, jeżeli po tych 12-14 godzinach zauważylibyście, że jest musztarda zbyt rzadka lub zbyt, zbyt gęsta, zawsze można to zmienić. Dolać troszeczkę wody, ewentualnie dosypać gorczycy zmielonej. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają. Już mam przygotowane próbki kiełbasy. Jest to kiełbasa podkrakowska na bazie lisieckiej, do nabycia oczywiście w moim sklepie. Na końcu opisu jest link. No co, zaczynamy smarować próbki. Zaczniemy od pierwszej.
Zobaczcie, jaka ładna. Przetrę nożyk. Druga. Odpowiednia. Ja nie muszę nic dosypywać. Według mnie jest idealna. To jest taka konsystencja, jak lubię, ale wy możecie robić po swojemu. Proszę. Tak wyglądają te musztardy. No to czas na degustację. Kosztujemy pierwszą. Aż idzie w nos, pyszna. Jest taka dosyć mocno ostra. Delikatny posmak chrzanowy. No i do tego połączenie z wędzonką naprawdę wspaniałe. Teraz druga, stołowa. No, ta dopiero daje po zatokach. Dużo mocniejsza. I ostatnia, amerykańska. No, bardzo dobra. Słuchajcie, polecam. Naprawdę nie ma z tym dużo pracy. Pewnie dłużej zejdzie Wam przygotować kawę parzoną z ziaren niż zrobić tą musztardę, a jest naprawdę wyjątkowa. Do zobaczenia w następnym filmie.